W 2012 roku Henryk Sławik został patronem naszej szkoły. Urodził się w Szerokiej koło Jastrzębia, później mieszkał i pracował w Katowicach. Brał udział w powstaniach śląskich i w akcji plebiscytowej. Był radnym Katowic. Dbał o los i awans społeczny najbiedniejszych mieszkańców Śląska, zakładając towarzystwa uniwersytetów robotniczych i kluby sportowe. Gdy wybuchła II wojna światowa, zagrożony aresztowaniem, wyjechał w 1939 roku na Węgry. Tam z ramienia rządu polskiego na emigracji stanął na czele Komitetu Obywatelskiego do spraw opieki nad uchodźcami polskimi. Jego działalność była możliwa dzięki pomocy przyjaciela Józefa Altana, pełnomocnika rządu węgierskiego. Ryzykując własne życie, Sławik pomógł około 30 tysiącom ludzi, w tym około 5 tysiącom żydowskich dzieci. Pomagał tuszować ich tożsamość, utworzył sierociniec, dbał o ich edukację. W 1944 roku został aresztowany przez gestapo. Mimo tortur nie wydał przyjaciela. Całą winę wziął na siebie. Zginął w sierpniu 1944 roku w obozie w Mauthausen. Był przykładem człowieczeństwa najwyższej próby. Ratując innych, zapłacił najwyższą cenę. W 1990 roku Instytut Yad Vashem odznaczył go medalem Sprawiedliwy wśród Narodów Świata. W 2010 roku prezydent Polski za ratowanie polskich uchodźców na Węgrzech nadał mu Order Orła Białego, najwyższe oznaczenie państwowe. Jakimi ważnymi wartościami kierował się nasz patron?
A teraz prowadzimy krótką ankietę na temat wartości Henryka Sławika w naszej szkole.
Jakie są według Ciebie najważniejsze wartości?
Dla mnie najważniejszą wartością jest edukacja, ponieważ jest dla mnie drogą, którą pokonuję każdego dnia. Nie wiem, jak się skończy, ale chciałbym, żeby przyniosła jak największe efekty.
Jaka jest według Ciebie najważniejsza wartość w życiu?
Dla mnie najważniejszą wartością jest wytrwałość, podążanie drogą, którą się wybrało, pomimo przeciwności losu.
Według mnie najważniejszą wartością w życiu jest przyjaźń, ponieważ przyjaciel to jedyna osoba, przy której możemy głośno myśleć.
Patriotyzm jest dla mnie najważniejszą wartością, ponieważ wiąże się on z miłością do kraju, zrozumieniem tradycji oraz historii ojczyzny.
Najważniejsza wartość w życiu, jaka jest Twoja i dlaczego?
Dla mnie najważniejszą wartością w życiu jest rodzina, bo zawdzięczam jej wszystko to, co mam i zawsze mogę na nią liczyć.
Twoją najważniejszą wartością jest?
Moją najważniejszą wartością jest zdrowie,
Dlaczego?
ponieważ nie można go kupić, a wszystkie wartości tego świata bez zdrowia nie mają dla mnie żadnego znaczenia.
Jesteśmy w miejscu, gdzie w naszej szkole znajduje się tablica upamiętniająca postać Henryka Sławika. Podsumowując nasz dzisiejszy sondaż szkolny na temat naszych ważnych wartości, możemy powiedzieć, że te wartości, którymi kierował się Henryk Sławik, są ponadczasowe i bardzo nam bliskie. A nasi uczniowie nie tylko znają te wartości, ale je realizują w życiu codziennym. I są one żywe w murach naszej szkoły.